Dzień dobry Państwu. W imieniu zarządu Górnika Zabrze S S A witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed nowym sezonem T-Mobile Ekstraklasy. Górnik Zabrze, jak wszyscy dobrze wiemy, chyba nie muszę przypominać, rozpocznie nowy sezon meczem wyjazdowym z Piastem Gliwice. Nasza konferencja y, będzie miała dwie części. Teraz część stricte sportowa, dotycząca wyłącznie nowego sezonu i meczu z Piastem Gliwice. Później, gdy będą ewentualnie pytania dotyczące zarządu klubu, odpowie na nie prezes Artur Jankowski, który akurat jest na spotkaniu służbowym poza klubem. Tradycyjnie poproszę obu panów o komentarz. Jest z nami trener Górnika Zabrze, pan Adam Nawałka. Witam bardzo serdecznie. Kapitan zespołu, pan Adam Danch, również bardzo serdecznie witam. Tradycyjnie trener Adam Nawałka, prosimy o komentarz.
Rozpoczynamy nowy sezon z nowymi nadziejami. Przede wszystkim bardzo optymistycznie podchodzimy do tego sezonu. Swój optymizm przede wszystkim opieramy na bardzo dobrym przygotowaniu zespołu, drużyny. Zorganizowane zgrupowania stały na bardzo dobrym poziomie. Zawodnicy włożyli wiele trudu w treningi. Jakość pracy była bardzo dobra. Jestem zadowolony po tym okresie przygotowawczym. Natomiast, tak jak to zawsze bywa przed każdym sezonem, zawsze z pewną dozą takiej, takiego entuzjazmu i, i oczywiście z pewną dozą niepokoju rozpoczynamy ten sezon. Mówię o, o tym takim pozytywnym uczuciu, jakim towarzyszy pierwszy mecz. Między innymi dlatego, że ten sezon będzie bardzo trudnym sezonem. Zdajemy sobie sprawę doskonale z tego, że jest wielu nowych zawodników, którzy są owszem dobrze przygotowani pod względem motorycznym, natomiast wiadomo, że to wkomponowanie się w strategię, w taktykę zabiera trochę czasu i już będziemy mogli się przekonać w najbliższych meczach, jak to będzie wyglądało w praktyce. Sprawą niezwykle istotną jest stadion. Górnik bardzo dobrze gra i, i rzeczywiście wszystko wygląda Optymistycznie, jeżeli ma za sobą kibiców. Tutaj nic nie, nie odkryję nowego, bo w sytuacjach takich, kiedy był doping ze strony kibiców, kiedy było to wsparcie, ten dwunasty zawodnik, w trudnych chwilach zawodnicy dostawali wiatr w żagle i rzeczywiście w sytuacjach bardzo trudnych mogli rozstrzygać mecze na, na własną korzyść i, i to w tej niedalekiej historii tak się zdarzało. Natomiast obecnie jest to duży znak zapytania, kiedy będziemy grać na nowym stadionie, czy nawet w takiej sytuacji, jak to było, jak to miało miejsce jesienią, gdzie nawet te trzy i pół tysiąca, ale bardzo mocno dopingujących kibiców bardzo nam pomagało. Także z niecierpliwością oczekujemy, gdzie te mecze będą się rozgrywać. Chociaż z drugiej strony muszę powiedzieć, że jesteśmy przygotowani na taką sytuację, gdzie będziemy musieli mecze rozgrywać poza Zabrzem, bo sytuacja do nas się nie dostosuje, to my musimy się dostosować do, do sytuacji i tutaj kwestia przygotowania właśnie mentalnego zawodników jest niezwykle istotna. Wierzę w to, że zawodnicy, którzy przybyli do nas w przerwie letniej, będą spisywali się na odpowiednim poziomie, będą spisywali się dobrze, na tyle dobrze, aby godnie zastąpić tych zawodników, którzy odeszli. To nie będzie łatwe, bo rzeczywiście ci zawodnicy, którzy odeszli, postawili poprzeczkę bardzo wysoko, natomiast wszystko zależy teraz od piłkarzy pozyskanych, wszystko w ich głowach i, i nogach. Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że jak do tej pory spisywali się naprawdę dobrze na treningach, byli to, co mnie interesuje, bardzo ambitnymi zawodnikami i mam nadzieję, że Górnik będzie miał z nich pożytek, ale tak jak to zawsze bywa, czy to z wynikiem przed meczem, czy też właśnie z weryfikacją możliwości piłkarzy, zawsze decyduje boisko i myślę, że ten najbliższy mecz również będzie takim papierkiem lakmusowym zarówno co do naszej dyspozycji jako drużyna, jak i również indywidualnie zawodników. Oczywiście nie ma co tutaj przeceniać, że wszystko rozstrzygnie się w jednym meczu.
Nie, absolutnie nie. My bardzo spokojnie podchodzimy do, do tego spotkania. Oczywiście szanując przeciwnika, ale z wiarą w zwycięstwo, bo, bo zawsze było takie nastawienie. Ten mecz najbliższy był takim najważniejszym naszym meczem i skupialiśmy się przede wszystkim na tym najbliższym spotkaniu. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że runda jesienna kończy się dopiero w grudniu i, i musi nam zarówno sił, jak i właśnie tego entuzjazmu starczyć do końca sezonu. Głęboko wierzę w to, że tak się stanie. Dziękuję.
Ja również dziękuję trenerowi za ten wyczerpujący komentarz. Adam Danch, kapitan Górnika Zabrze. Adam, bardzo proszę.
My jako piłkarze jesteśmy już głodni gry. Wiadomo, że teraz przerwa była bardzo długa. Już jutro ten pierwszy mecz. Nikogo nie trzeba mobilizować, bo wiemy, jaki to jest mecz z lokalnym rywalem w Gliwicach. Tak jak trener powiedział, jesteśmy dobrze przygotowani. Byliśmy na trzech zgrupowaniach, więc powinno być wszystko dobrze.
Dziękuję. Czas teraz na pytania, które Państwo najbardziej ten temat lubicie. Jest z nami pani Dorota z klubowego marketingu, która dostarczy mikrofon bezprzewodowy osobom, które będą chciały zadać pytanie, więc proszę o podnoszenie ręki, przedstawianie się. Nasza konferencja jest relacjonowana na żywo w Górnik T V, stąd ten wymóg. Bardzo proszę o pytania.
Dwa pytania hurtem. Piotr Gierczy z P A P U. Pierwsze to jest takie, na ile ten optymizm przed inauguracją psuje panu wynik meczu pucharowego? I drugie, jeżeli chodzi o Nakoulmę, to czy to jest tak, że ma pan przygotowany wariant, że będzie on dłużej grał alternatywnie, czy odejdzie, czy to jest jakiś problem dla pana? No bo to jest istotne, a przynajmniej był istotny zawodnik w poprzednim sezonie. Dziękuję.
To, że przegraliśmy spotkanie pucharowe, nie stanowi dla mnie żadnego problemu i w ogóle nie spędza mi snu z powiek. Wręcz przeciwnie. Wierzę w to, że taki właśnie wstrząs tym bardziej zmobilizuje zawodników do tego, żeby grali na najwyższych obrotach i, i byli maksymalnie zmotywowani do, do tego meczu. Natomiast co do Prejuce'a Nakoulmy, wiemy doskonale, jakie perypetie były z jego transferem w okresie przygotowawczym. I oczywiście zawsze to stanowi pewien problem dla zawodnika. Dla mnie akurat Sytuacja jest klarowna i, i w tej sytuacji musiałem mieć zarówno plan A, jak i plan B. Plan A z Prejuce'em, plan B bez Prejuce'a i tak też przygotowywaliśmy się do sezonu, natomiast zawsze jest tą niewiadomą jego dyspozycja. Owszem, na treningach prezentuje się bardzo dobrze, natomiast trening a mecz o stawkę to zupełnie coś innego. Staraliśmy się tak pokierować przygotowaniami Prejuce'a, aby tutaj nie było takiej sytuacji, że poprzez jakieś bardziej intensywne treningi będziemy zabijać jego naturalne cechy, czyli szybkość, dynamikę. Owszem, był zindywidualizowany trochę trening, ale w takim minimalnym stopniu, głównie poprzez ćwiczenia takie funkcjonalne, sensomotoryczne, tak aby wzmocnić jego przygotowanie fizyczne, ogólne. Natomiast wierzymy w to, że Prejuce poprzez właśnie mobilizację, poprzez chęć pokazania się będzie naprawdę w dobrej formie i, i myślę, że to taki będzie decydujący czynnik o, o jego dyspozycji. Zawsze tak bywa, że te, te przygotowania no, w jakiś sposób były zakłócone. Mam tutaj na myśli to, że nie mógł z nami trenować Mariusz Magiera, który był taką postacią kluczową, jeżeli chodzi o nasze stałe fragmenty gry, bo wiadomo, dziewięć asyst w sezonie to jest doskonały wynik, jeżeli chodzi o zawodnika ofensywnego, a tym bardziej jeżeli chodzi o zawodnika z formacji defensywnej. I, i tutaj już w jakiś sposób myśleliśmy myśleć o tym, aby Mariusza zastąpić i między innymi mam nadzieję to, że ta rywalizacja obecnie pomiędzy Sewerynem Gancarczykiem a Błażejem Telichowskim na tyle pomogła właśnie obydwum, że będą się do, bardzo dobrze prezentować już w pierwszym spotkaniu. Ta rywalizacja trwa na każdej pozycji, trwa ciągle, jest ta rywalizacja na każdej pozycji i myślę, że będzie do, do, do końca sezonu, bo, bo wiadomo, jeżeli jest rywalizacja, to, to wtedy można mówić o postępie w grze. Tak staraliśmy się pozyskiwać zawodników, aby właśnie poprzez rywalizację no, była również jakość. Wiadomo, że Górnika Zabrze nie stać na, na transfery bardzo drogie, na, na głośne transfery, o tym trzeba zapomnieć i tutaj kwestia oczywiście strategii transferów, kwestia pomysłu na to, żeby pozyskiwać zarówno zawodników doświadczonych, którzy mają coś do udowodnienia jeszcze w polskiej piłce, jak i zawodników młodych, którzy dopiero mają przed sobą karierę piłkarską. Właśnie taka strategia towarzyszyła nam przy pozyskiwaniu zawodników. Tak jak powiedziałem, no, wszystko według możliwości, które klub posiadał, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że ta sytuacja jest w dalszym ciągu trudna, ale tutaj duże słowa uznania muszę powiedzieć pod adresem właśnie czy właścicieli klubu, zarządu, że warunki stworzone w okresie przygotowawczym naprawdę były bardzo dobre i dzięki temu między innymi staramy się teraz podpochodzić bardzo optymistycznie do, do tego sezonu. Wiadomo, że jeżeli nie ma na, na głośne transfery pieniążków, to tutaj jakość przygotowań jest niezwykle ważna, tak aby ci zawodnicy mieli przygotowania na, na bardzo dobrym poziomie, aby maksymalnie wykorzystać ten czas. I właśnie takie warunki klub stworzył nam, z czego ja jestem bardzo zadowolony, bo w przeciwnym wypadku no, byłaby jeszcze trudniejsza sytuacja. Natomiast yy, wiemy doskonale o tym, że dopóki stadion nie będzie otwarty, nie będzie już funkcjonował, to ta, ta sytuacja będzie bardzo trudna i tutaj my ze swej strony, zarówno sztab szkoleniowy, jak i zawodnicy, musimy dołożyć wszelkich starań do tego, żeby tych szczegółów nie zaniedbać, żeby każdy mecz to praktycznie to była walka o, o wszystko, o, o byt. Wtedy można mówić o tym, że nie będziemy mieć problemów podczas rundy jesiennej, bo trzeba sobie zdać jasno sprawę, że tym takim najważniejszym celem, jeżeli chodzi o ten sezon, to jest stabilna sytuacja. Nie chcę tutaj mówić o miejscu, które miejsce, to wszystko będzie przede wszystkim zdeterminowane, jeżeli chodzi o sytuację punktową. Chcemy mieć bezpieczną sytuację, stabilną i, i myślę, że, że to jest najwłaściwsze, najmądrzejsze podejście do obecnej sytuacji w klubie.